Witam wszystkich serdecznie. Sztorm w Irlandii. Sztorm, który nazywa się Amy, zaatakował Irlandię i też Irlandię Północną. Powiem Wam, że w Anglii, tam na północy bardziej Anglii, nieciekawie się działo. Do teraz trwa. Dzisiaj mamy który? 4 października i zaczęło się to wczoraj. W Irlandii zaczęło się wczoraj wiać. Zaczęło wczoraj wiać, ale powiem Wam, że jeszcze w Irlandii, tak w środku w Irlandii, tak mniej więcej tam mam znajomych trochę w Dublinie i tak w tych rejonach aż tak nie odczuli, jak w Irlandii Północnej. W niektórych rejonach wiało do 153 km na godzinę. I powiem Wam, że to z butów wyrywa 150 na godzinę. Dwie osoby zmarły. Jedna osoba zmarła, zdaje się, w Anglii, a druga zmarła w Irlandii Północnej. Powiem Wam, nieciekawie, nieciekawie. Sorki, ale nie mam filmiku z tego, bo nie miałem kiedy nagrywać. Teraz też niby wieje w tym momencie, jak nagrywam, jest godzina 11:10 rano i wieje, ale nie na tyle, żeby pokazać, że ojej, to takiego się nie dzieje. Bo tutaj akurat tutaj no wiało też, tak tutaj było pokazywane, że będzie wiało do 100 w porywach na godzinę. No i może i było w porywach. W piątek, czyli wczoraj wiało, mogę powiedzieć, mniej, dzisiaj bardziej, tak jakieś 2 godziny temu. I zapewne tu jakieś drzewo się znajdzie niejedno złamane i no szkody porobione, ludziom powyrywało tam wyżej, w Irlandii Północnej powyrywało im dachy, ludzie są bez prądów, nie mają po prostu prądu i też drogi są nieprzejezdne, telekomunikacja nie działa, także sytuacja w niektórych regionach jest nieciekawa. Nie wiem, czy wiecie, ale tam w niektórych miastach jest pozalewane, że do połowy samochodów jest woda. To takie krótkie info na temat sztormu Army, tak, czyli storm Amy, nie Army, storm Amy odwiedził Irlandię.
A tak przewidują, że będzie ich w tym roku 4. Znaczy w tym roku, tak do lutego ma być ogólnie 8. 6 z nich ma powyżej 100 wydawać. Także pomyślcie sobie sami, jak to będzie wszystko wyglądać. Czy ten kraj jest naszykowany? Nie, bo kiedyś nie było tych sztormów. To jeszcze 5-10 lat temu nie było takich sztormów. Jak jeżeli były takie wiatry, to raz może do roku. Zależy w jakim rejonie. Tam przy Galway, tam niżej Irlandii to może i bardziej. No ale tak, to centralna Irlandia, tak troszeczkę na wschód, raczej nie. Było spokojnie. Nawet jak śnieg padał, to rzadko tutaj. Napisz w komentarzu, jak u Ciebie jest i czy jakie są pogody. Pozdrawiam.